Dzień dobry. Jest moc. Witam wszystkich Państwa bardzo serdecznie na uroczystości zakończenia roku szkolnego.
Baczność. Poczet sztandarowy Publicznej Szkoły Podstawowej imienia Tadeusza Kościuszki w Jastrzębiu wprowadzić. Do hymnu. Po hymnie.
Drodzy uczniowie, nauczyciele, rodzice i pracownicy szkoły. Kończymy kolejny rok szkolny, pełen wyzwań, nauki, ale też sukcesów, radości i wspólnych chwil, które na długo zostaną w naszej pamięci. Za nami miesiące nauki, czasami łatwej, czasami trudnej. Miesiące, które uczyły nie tylko matematyki, ortografii czy dat historii, ale przede wszystkim cierpliwości, wytrwałości i współpracy. Każdy z Was, uczniowie, nauczyciele i rodzice, dołożyli swoją cegiełkę do tego, by nasza szkoła była miejscem, w którym można się rozwijać, czuć się bezpiecznie i być sobą. Dziś chciałabym Wam wszystkim serdecznie podziękować. Uczniom za wysiłek, wytrwałość i pozytywną energię. Jesteście dumą naszej szkoły.
Szanowni nauczyciele, dziękuję Wam za cały rok zaangażowania, za to, że nie tylko uczyliście, też wychowywaliście, wspieraliście i tworzyliście młodym ludziom i towarzyszyliście młodym ludziom w zmaganiach. Wasza praca to coś znacznie większego niż realizacja podstawy programowej. To misja i powołanie. I jeszcze raz bardzo Wam za to dziękuję. Rodzicom dziękuję za zaufanie, wsparcie i dobrą współpracę. Dzięki Wam szkoła i dom tworzą wspólną przestrzeń wychowawczą, która daje dzieciom poczucie stabilności. Dziękuję wszystkim pracownikom administracji i obsługi. Wasza codzienna praca, często niewidoczna na pierwszy rzut oka, jest nieoceniona. Dzięki Wam szkoła działa jak trzeba. Szczególnie podziękowania kieruję do Pana Burmistrza i radnych z Rady Miejskiej za życzliwość, za wspieranie działań szkoły i troskę o edukację w naszej gminie. Dziękuję za to, że zawsze możemy na nich liczyć, że są otwarci na współpracę. Przed nami wakacje, czas odpoczynku i nabierania siły. Życzę wszystkim bezpiecznego, spokojnego, radosnego lata i do zobaczenia we wrześniu. Dziś mówimy też do zobaczenia wyjątkowej osobie, pani Małgosi Jasińskiej. Małgosiu, chodź do nas. Nauczycielce z pasją, dyrektorce z sercem, koleżance z klasą i przyjaciółce, na którą zawsze można liczyć. Jej historia w naszej oświacie to nie tylko zapis dat i stanowisk, to opowieść o oddaniu, pasji i odpowiedzialności. Pani Małgosia rozpoczęła swoją drogę zawodową trzynastego lutego tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego piątego roku w publicznej szkole podstawowej w Woli Lipienieckiej. Od tamtej pory nie tylko uczyła, ale inspirowała kolejne pokolenia uczniów i nauczycieli. pierwszego września tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku rozpoczęliśmy z Małgosią wspólną drogę tu w Jastrzębiu. Ja jako dyrektor gimnazjum, a Małgosia jako dyrektor szkoły podstawowej. I wtedy szkoła nabrała zupełnie nowego rytmu.
To nie tylko, nie chodziło tylko o zarządzanie, chodziło o ludzi. Zawsze najważniejsi byli uczniowie, nauczyciele, rodzice. Wszyscy, którzy tworzą szkolną rodzinę. Po zakończeniu dyrektorskiej misji wróciła do sali jako nauczycielka sztuki, a następnie muzyki i plastyki. I to była już jazda bez trzymanki. Kolorowa, twórcza, pełna dźwięków, emocji, klasówek i krzyżówek. Pokazała, jak patrzeć sercem i słuchać ciszy między nutami. Dla wielu dzieci była przewodniczką po świecie, w którym warto się zatrzymać i zachwycić. Dziś się żegnamy, ale trochę z niedowierzaniem, bo wydaje się, że Małgosia zawsze po prostu była, nawet na zwolnienia lekarskie nie chodziła. Dziękujemy Ci, Małgosiu, za cierpliwość, za wsparcie i za to, że zawsze byłaś. I życzymy Ci, żeby ten nowy etap, ten nowy etap był jak obraz, który malujesz z radością i śpiewasz sercem. Dałam radę.
To jeszcze kilka słów od wszystkich rodziców. Pragniemy serdecznie podziękować za naukę naszych dzieci, pokazanie im świata kolorowego. Jeszcze raz dziękujemy.
Bardzo dziękuję. No wzruszyłam się bardzo. Myślałam, że będę twarda, ale kurczę, nie udało się. Dziękuję bardzo wszystkim za życzenia, szczególnie dyrekcji, rodzicom również. Dzieciom życzę oczywiście samych piątek i szóstek. No i, no i mi teraz już mowa odjęło, nie wiem co powiedzieć. Także jeszcze raz wielkie, wielkie dzięki.